Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku mój T B R na maraton z literaturą faktu, który organizuję razem z Madzią Getbooki od dwudziestego dziewiątego lutego do czternastego marca. Czyli dwa tygodnie przeznaczamy na czytanie literatury faktu, reportaże, dzienniki, biografie, wspomnienia i tak dalej, i tak dalej. Każdy maraton pojmuje na swój własny sposób. Na przykład dzień w dzień czytacie po dziesięć stron, to tutaj na maraton możecie przeznaczyć tych stron na przykład dwadzieścia. Jest to fajny moment do obcowania z literaturą faktu. Ja wiem, że ogólnie ten gatunek jest ciężkim gatunkiem, bo jednak to wszystko, co jest opisywane w tych książkach, wszystko wydarzyło się naprawdę. I jakoś lepiej nieraz czytać fikcję niż prawdę, więc zrozumiem to, jeśli na przykład ktoś przeczyta na przykład tylko połowę danej książki i tak to będzie super. Mój T B R wrzucam tydzień przed maratonem, żebyście może zainspirowali się do zakupu jakiejś książki, coś Was może zainteresuje i będziecie czytać razem z nami właśnie podczas tego dwutygodniowego maratonu. Ja wybrałam ogólnie pięć książek, które chciałabym podczas tego maratonu przeczytać. Dwie z nich już dość długo zalegają na mojej półce i chciałabym tym sposobem w końcu po nie sięgnąć. Czy mi się uda przeczytać pięć książek w dwa tygodnie? Nie mam zielonego pojęcia. Będę się starała, jeśli przeczytam jedną, dwie, to i tak będzie super. Te książki, które za chwileczkę Wam pokażę, są jakby takim moim priorytetem podczas tego maratonu i mam nadzieję, że mi się uda ten T B R zrealizować. Pierwszy reportaż to Dobry Wilk, tragedia w szwedzkim zoo. Ten reportaż opowiada o ogrodzie zoologicznym w Szwecji, czyli Kolmården, gdzie w czerwcu dwa tysiące dwunastego roku wilk, e, zagryzł swoją opiekunkę Karolinę. Ten reportaż ma podobno odpowiedzieć na pytania, co poszło nie tak, jak to się stało, jak to jest możliwe, że w takim najnowocześniejszym kraju wilki, które już były oswojone z człowiekiem, potrafiły zabić swoją opiekunkę. I co tak naprawdę zawiodło? Mam nadzieję, że ten reportaż właśnie odpowie mi na te pytania, bo jestem niesamowicie ciekawa, jak tutaj autor ugryzł ten temat. Kolejna książka to Czarnobylska modlitwa, Kronika przyszłości. W tym reportażu Swietłana Aleksijewicz powraca do Czarnobyla i rozmawia z ludźmi, dla których ten dzień, czyli dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, był jednym z najgorszych dni w ich życiu. Jak to się stało, że ci ludzie żyją, a tak naprawdę żyć nie powinni? Ci ludzie właśnie opowiedzieli, e, Swietłanie o tym, co wydarzyło się tamtego dnia i co tam jest teraz. To reportaż o ponad dwóch milionach Białorusinów, których zapomniano przesiedlić podczas tego dnia, o dzieciach bez włosów, o zwierzętach o smutnych oczach, o porzuconych domach, o stworach, które zamieszkują pobliskie rzeki. I autorka właśnie w tym reportażu podobno słyszy od ludzi, że po prostu chcą być szczęśliwi mimo wszystko. Mam nadzieję, że ten reportaż przybliży mi w ogóle tą katastrofę w Czarnobylu. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Podobno mnóstwo ludzi ją poleca, jest zadowolonych.
Także mam nadzieję, że i u mnie tak będzie. Trzeci reportaż to Dzieci Norwegii o państwie nadopiekuńczym. Jak wiadomo, Polacy szczególnie wyjeżdżają do Norwegii, bo przyciągają ich takie dobre zarobki w Norwegii. Ale nad, w tym idealnym państwie jest rysa, mianowicie instytucja Barnevernet. Jest to instytucja, która sieje postrach w Europie, gdzie bardzo dużo ludzi opowiada właśnie o tej instytucji i ostrzega ludzi wyjeżdżających do Norwegii na forach internetowych. Ta instytucja zabiera dzieci, rozdziela rodziny, jakby podkusza dzieci do tego, żeby zeznawały przeciwko swoim rodzicom. Jestem bardzo ciekawa tego reportażu, gdzie autor rozmawia właśnie z rodzicami, którym ta instytucja dzieci zabrała, a także z samymi dziećmi, którzy zostali odebrani swoim rodzicom. Mam nadzieję, że tutaj ma autor Maciej Czarnecki przybliżył, w jakim stopniu tą instytucję, bo bardzo mnie ciekawi ten reportaż. Rozmawiałam ostatnio właśnie z taką znajomą odnośnie Norwegii i tej instytucji. No ja jestem osobiście zaintrygowana i przerażona, że takie coś ma miejsce. Podobno nie jest to wszystko tak czarno na białe, jakby się nam mogło wydawać i autor podobno na te wszystkie takie pytania, które sobie zadajemy, dlaczego tak jest, odpowiada. Mam nadzieję, że tak właśnie jest. Czwarta książka to No pasa nada. Nic się nie dzieje od wydawnictwa Mowa. Są to prawdziwe historie współczesnych mujeres. Mam nadzieję, że tak się to czyta, jeśli nie, to bardzo przepraszam. Czyli takie kobiece oblicze męskiego świata Meksyku. Tutaj autorka Beata Kowalik ujawnia takie historie właśnie Meksykanek, które poznała podczas pobytu właśnie w tym kraju. Poznała je w domach, podczas pracy, podczas fiesty, w niebezpiecznych dzielnicach. Jak wskazuje opis, z taką wnikliwością opowiada o takim bezprawiu, niesprawiedliwości i takich współczesnych niewolnicach bez przywilejów. Brzmi bardzo interesująco. Szczerze mówiąc, ja nie słyszałam właśnie o tych współczesnych mujeres, czyli Meksykankach, gdzie po prostu traktuje się jak, je jako niewolnicę. Mam nadzieję, że ten reportaż przybliży mi właśnie ten temat. Na to liczę. Ostatnia i piąta książka, którą chciałabym przeczytać podczas tego maratonu, chociaż nie ukrywam, że nie wiem, czy nie przeczytam jeszcze przed maratonem, bo tak mnie bardzo ta książka interesuje, czyli O tym się nie mówi, od wydawnictwa Cyranka. Premiera miała miejsce dwudziestego lutego, czyli dzisiaj, kiedy ten film nagrywam. Są to nagradzane eseje, a właściwie taki pamiętnik autorki Emily Pine. Opowiada o takich tematach tabu, o tematach, które dotyczą kobiet, a które mm, nie powinny w ogóle ujrzeć światła dziennego i kobiety w takich tematach powinny milczeć. Opowiada tutaj o alkoholizmie ojca, o dojrzewaniu, o gwałcie, o bezpłodności i takiej niesamowitej chęci posiadania dziecka, a jednak tego dziecka mieć nie może. Opowiada także o przemocy wobec kobiet i wobec siebie. Podobno jest to najbardziej intymna historia Emily Pine. Jestem niezwykle zaintrygowana opisem.
Poleca tą książkę Bianka Okońska, która już jest po lekturze. Widziałam na Insta Stories, że bardzo mocno ta książka ją poruszyła. Mam nadzieję, że u mnie tak będzie, bo o takich tematach, które właśnie porusza ta autorka, warto mówić, warto czytać i warto przekazywać dalej. To tyle, jeśli chodzi o ten mój T B R. No jest on dość taki ambitny. Mam nadzieję, że wszystko uda mi się przeczytać. Myślę, że z tego maratonu właśnie będę nagrywać vloga, reading vloga i po maratonie on zostanie umieszczony tutaj na moim kanale. Teraz podam Wam kilka tytułów, które przeczytałam i osobiście z całego serca bardzo, bardzo polecam. Jest to Misula, gwałty w amerykańskim miasteczku uniwersyteckim, reportaż Darii Górki Aż do śmierci, który oddaje właśnie głos kobietom doświadczonych przemocą domową i które niestety albo stety zamordowały swoich oprawców w tym feralnym dniu. Żeby umarło przede mną, czyli opowieści matek niepełnosprawnych dzieci. Bardzo, bardzo, bardzo ważny reportaż. Kolejnym reportażem tego samego autora, czyli Jacka Hołuba, Niegrzeczne, historie dzieci z zespołem Aspergera, A D H D i autyzmem. Kolejny reportaż to Honor, czyli opowieść ojca, który zabił własną córkę w imię honoru. Przyszło nam tu żyć, reportaże z Rosji, o tej Rosji bez żadnych ozdobników, tej niemedialnej, brutalnej i prawdziwej. Polecam również My, dzieci z obozów, czyli historię trzech ciężarnych Żydówek, które urodziły swoje dzieci w nieludzkich warunkach i te dzieci później kilkadziesiąt lat po wojnie spotykają się. I jest między nimi taka więź, jakby taka braterska, siostrzana, która po prostu wyzwala w nas niesamowite uczucia i ja przy tej książce po prostu się wzruszyłam. Teraz podam Wam dosłownie, nie wiem, pięć, cztery tytuły, które ludzie polecają i ja bardzo chciałabym te reportaże w najbliższym czasie przeczytać. Jest to Burka w Nepalu, nazywa się Sari. Polska odwraca oczy. Ten reportaż Kopińskiej został mi tylko do przeczytania. dwadzieścia siedem śmierci Tobiego Obeda. Karolina Skombuk czytała, polecała i niesamowicie mnie zaintrygowała do tego, żeby ten reportaż w końcu zakupić i przeczytać. Ludzie polecają również reportaż Tochmana, czyli Jakbyś kamień jadła, i chciałabym przeczytać także reportaż Był sobie chłopczyk. To tyle, jeśli chodzi ogólnie o ten maraton właśnie z reportażami. Dajcie mi znać w komentarzu, czy weźmiecie udział w tym maratonie, czy coś z tych książek reporterskich sobie wybraliście. Zapraszam też Was na kanał Madzi Getbooki, która też ma nagrać właśnie T B R na ten maraton. Mam nadzieję, że Wam się podobało i dziękuję, że ten odcinek oglądaliście. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!